Byli operatorzy amerykańskich dronów twierdzą, że te bezzałogowe maszyny latające są doskonałą bronią do zabijania ludzi, ale często nie tych, których trzeba. Na konferencji prasowej zorganizowanej na Dolnym Manhattanie wzięli udział byli pracownicy Sił Powietrznych U S A obsługujący drony oraz norweska reżyserka Tonia Hessen-Shei.
U S drone operators revealed nine out of ten strikes kill the wrong people, and most of the people killed in the U S strikes are civilians.
Jej film dokumentalny zatytułowany Dron zdobył już wiele nagród w Europie, a teraz rusza jego emisja w U S A.
On the ground, drones are seen as the most cowardly way to wage war.
Według zdobytych przeze mnie dokumentów w wyniku dziewięciu na dziesięć ataków zabijani są niewłaściwi ludzie.
It creates a lot of anger, a lot of hatred, and revenge.
Większość zabitych przez amerykańskie drony to cywile.
The images of the U S drone program is really
Z perspektywy lądu dron to najbardziej tchórzliwy sposób prowadzenia wojny.
like the, the headline said, the U S drone program is creating more militants than
To naturalne, że budzi tyle emocji, nienawiści i pragnienia zemsty. Amerykański program dronów spowodował eskalację zagrożenia terrorystycznego. Można śmiało powiedzieć, że drony tworzą więcej terrorystów niż zabijają.
Um, I do hope that this film will spark awareness to the debate on the real consequences of this war.
Shea ma nadzieję, że dzięki jej filmowi rozgorzeje debata na temat nadużywania dronów. Program wykorzystania dronów do walki z terroryzmem cieszy się dużym poparciem w U S A, ale według mnie powodem tego jest brak rzetelnej informacji na ten temat.
They are dangerous, they are destabilizing as well and fuel terrorism, and that is something that we need to take seriously. The drone program has
Mam nadzieję to zmienić. Obok Shea na konferencji pojawili się byli operatorzy dronów, którzy zechcieli podzielić się swoimi opiniami.
It's not, you don't have the advantage to look in your enemy.
Nie masz możliwości spojrzenia wrogowi prosto w oczy.
Have the advantage
Nie masz pewności, czy to jest bojownik, czy cywil. Po prostu wydajesz rozkaz, powiedział Michael Hess.
And they have to understand.
Warto pamiętać, że to nie jest gra wideo i jeśli się pomylisz, jeśli zabijesz niewłaściwych ludzi, ty możesz załadować nowe bomby i rozpocząć nową misję, a ci niewinni ludzie już nie żyją, powiedział Steven Lewis, były instruktor obsługi dronów w armii U S A. Mężczyźni wystosowali do prezydenta Baracka Obamy otwarty list z apelem o ponowną ocenę programu, który według krytyków prowadzi do śmierci wielu cywilów i prowokuje terrorystów do aktów odwetowych.
Trying to achieve kill someone's father or uncle or
Krzywdzimy tych ludzi, więc to naturalne, że pragną zemsty, powiedział sierżant Brandon Bryant, operator Predatorów w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące jedenastego.
people want they're a completely different culture than we are.
Zwolennicy atakowania dronami twierdzą, że są bardzo dokładne, a jednocześnie zastępują amerykańskich żołnierzy, którzy nie muszą już narażać własnego życia w operacjach lądowych.
People.
Bryant i jego koledzy utrzymują, że drony mają niewątpliwe zalety, ale fakt, że giną niewinni ludzie, dyskwalifikuje tego typu sprzęt. Wszyscy zgromadzeni na konferencji byli operatorzy dronów, mimo że na prawdziwym polu walki nigdy nie byli, cierpią na zespół stresu pourazowego.
Um, I can't get a normal job.
Nie mogę zdobyć normalnej pracy, nie mogę zbudować normalnych relacji z ludźmi.
I can't have a normal relationship. I've lost friends and family over this.
Straciłem rodzinę i przyjaciół tylko za to, że mówię o tym i za sposób, w jaki to mówię.
So it's destroyed my life in all aspects.
Zniszczyli mi życie w każdym jego aspekcie, powiedział Bryant. Opieką prawną dla byłych operatorów dronów zajmuje się Jesslyn Radak, była konsultantka etyczna Departamentu Sprawiedliwości. Kobieta obawia się, że służby specjalne prędzej czy później będą chciały zamknąć im usta, podobnie jak byłemu pracownikowi Agencji Bezpieczeństwa Narodowego Edwardowi Snowdenowi, który poszukiwany jest listem gończym pod zarzutem ujawniania tajemnic państwowych i szpiegostwa.
I think that's part of the fear-mongering that these guys were talking about today. Um, you're talking about drones, but there's absolutely no evidence that it's like saying um, terrorists drive cars and therefore we should
No one else should, everyone should be deprived of being allowed to drive a car.
Niektórzy eksperci uważają, że informacje ujawnione przez Snowdena posłużyły terrorystom z Paryża do zmiany metod komunikacji.
Um, there's no evidence that Snowden had is remotely connected to any of this by making secret surveillance, uh, you know, that has been kept in our country, by blowing a whistle on that and revealing the government's waste and illegality.
Ale Radack twierdzi, że to skandaliczna próba zdyskredytowania ludzi, którzy zwracają uwagę na bezprawne praktyki w amerykańskich służbach wywiadowczych.